Cześć. Okazuje się, że temat koronawirusa jest na tyle nośny, że no nie skończyło się, nie skończy się na jednym filmie. Oszuści tutaj imponują wyobraźnią, wymyślają coraz to nowe sztuczki, triki, fake newsy i tak dalej, po to tylko, żeby wyłudzić od nas pieniądze. Mówiłem ostatnio o tym es em esie, który, w którym była mowa o zablokowaniu waszych środków na poczet walki z koronawirusem i przekazaniu ich do, na konto N B P. Kolejny S M S informujący, że zgodnie ze specustawą dotyczącą koronawirusa wszyscy obywatele Rzeczypospolitej będą szczepieni. Z refundacja, no to jeszcze jakieś błędy w ogóle literowe, stylistyczne. Koszt wynosi siedemdziesiąt złotych. Opłać, aby uniknąć kolejek. No, standardowy link do fałszywej, do fałszywej bankowości elektronicznej, po to, żeby wyłudzić nasze dane logowania i oczywiście wyczyścić nam konto. Ale co tutaj następnie się pojawiło, to właśnie jest chyba informacja z wczoraj. Kolejny S M S, bardzo ciekawy, chociaż dosyć tak powiem Wam, że podstępnie mocno, mocno zrobiony, bo tutaj mamy adres strony. Ja już mówię, o co tutaj chodzi. Tutaj policja ostrzega. Ministerstwo Zdrowia dla każdego obywatela przysługuje wsparcie żywieniowe w związku z epidemią koronawirusa. Zapisz się na, i tutaj jest niby portal Ministerstwa Zdrowia, oczywiście jest to fałszywa domena, ale tutaj fajnie akurat opisała to zaufana trzecia strona. Mamy tutaj screeny, bo po wejściu w ten adres m z gov kropka net pojawia nam się coś takiego. Strona przypominająca Ministerstwo Zdrowia rzeczywiście. Wsparcie żywieniowe. Zobaczmy, ile tutaj przysługuje, co, co i komu. Następny właśnie w celu, w celu otrzymania świadczenia prosimy o potwierdzenie danych osobowych poprzez profil zaufany. No, czyli pewnie trzeba kliknąć na któryś z banków i zrobić przelew na złotówkę, a może jeden grosz teoretycznie. Wiadomo, jak to się kończy. Jeżeli ktoś nie wie, to, to mamy filmy o tym, jak pani straciła szesnaście tysięcy złotych, a druga pani straciła czterdzieści tysięcy złotych. To wcześniej akurat te es em esy były głównie o treści na dopłatę do paczki, później były jakieś tam sprawy zwią- związane z zaległością komorniczą, tam kilku złotych. Przemek dzisiaj nam wysłał coś takiego, nie wiem gdzie to krąży, pewnie gdzieś na Facebooku. Pilna prośba o udostępnienie z, Ka- z Katowic. Taka sytuacja może się zdarzyć tobie, twoim rodzicom lub dzieciom. Zostało zgłoszone już kilka przypadków. Przebierańcy z Katowic, podając się za ratowników medycznych, dokonują rutynowej kontroli celem badania temperatury. W ubraniach ochronnych zakrywających twarz wchodzą do mieszkania i wykorzystują nieuwagę domownika, penetrują dom i kradną pieniądze bądź cenne przedmioty. Okradzeni ludzie zgłaszają, że w ich domach zniknęły tysiące złotych. Wszyscy są proszeni o czujność. Nie wiem, ile w tym prawdy, trzeba zobaczyć pewnie wiadomości, czy, czy ktoś oficjalnie o tym powiedział. No ale szczerze powiem, nie zdziwiłbym się, gdyby coś takiego zaistniało. Gdzieś znalazłem też takie sugestie w komentarzach pod właśnie takimi artykułami o tych es em esach wyłudzających dane logowania do banku, że no, warto by było bardziej nagłaśniać to w mediach, bo babcia czy dziadek nie, nie siedzą na Facebooku, nie przeglądają internetu, tylko pewnie oglądają sobie tam, nie wiem, telewizję Trwam bądź jakieś tam seriale i dobrze by było w jakichś przerywnikach pokazać screeny takich es em esów, żeby oni wiedzieli, jak to, jak to wygląda, czego mają się obawiać i no, w ogóle uczulcie swoich dziadków, może jakichś wujków, ciocie i, i rodziców, żeby dopytywali, tak, kogoś, jeżeli dostaną takiego es em esa. No problem jest właśnie z osobami samotnymi, tak, które nie mają rodziny i no, one mogą się łatwo na to <clears throat> dać nabrać. Także warto nawet uczulić swoich sąsiadów, tak, o których wiecie, że nie mają tam rodziny, załóżmy. Kolejna sprawa. <clears throat> Niebezpiecznik ma taką listę właśnie różnych oszustw związanych z, korona-, z koronawirusem. Pojawiają się też o tego typu rzeczy na Facebooku. No to jest próba przejęcia konta na Facebooku, tak jak już kiedyś to omawialiśmy w którymś z naszych filmów. Jest sensacyjny post wrzucany na Facebooku, no i tam trzeba kliknąć, zalogować się. Jest podrobiona strona logowania do Facebooka. No ktoś to nie zauważy, zacznie wpisywać swoje dane logowania i te dane logowania są już w rękach oszusta. I jeżeli nie macie weryfikacji dwuetapowej, no to wasze konto zostaje przejęte i potem jest używane do dalszych takich właśnie dziwnych działań, między innymi wystawianie produktów na marketplace, czy właśnie oszustw na Blika. Wiele jest sytuacji i sposobów, w których można wykorzystać przejęte konto facebookowe. Jeszcze kolejna grupa e, siejąca zamęt w temacie koronawirusa to są internetowi szarlatani, którzy też chcą skorzystać na tej całej sytuacji związanej z epidemią. No tutaj dzisiaj mama podesłała mi link do kanału Odmładzanie na Surowo. No to już, już dosyć duży kanał, dwieście tysięcy subskrypcji. I pan tutaj, nie będę tego, teraz tego puszczał, możecie sobie to tam obejrzeć. Pan tutaj robi sensację z tego, że w oficjalnych danych test na koronawirusa został upubliczniony, czy tam wynaleziony dziesiątego stycznia, a pierwsze zachorowania są szesnastego stycznia. No, pan jest totalnym dyletantem, nie, nie, nie doczytał podstawowych informacji na, na tej stronie, z której skorzystał z danych, bo tutaj wyraźnie jest napisane, że pierwsze przypadki no, nowego wirusa były już dwudziestego siódmego grudnia, a z nieoficjalnych danych to jeszcze wcześniej, ale sytuacja wyglądała tak, i to jest dokładnie na tej stronie, z której on korzysta, jest to wszystko opisane, że pojawili się jacyś tam eksperci i ósmego stycznia tak jakby zidentyfikowali nowego koronawirusa. Tu akurat dalej tego nie ma, no ale prawdopodobnie skoro zidentyfikowali ósmego, to dziesiątego pojawił się test. I tutaj właśnie ta tabelka, z której ten pan korzysta, że niby od szesnastego stycznia mamy tutaj dane, no to są już tak jakby osoby, które zostały przetestowane tym nowym testem, tak? Z których wyniki testu zostały opublikowane, a wiadomo, że wirus ogólnie istniał wcześniej, tylko że został no, wyodrębniony, czy tam nie wiem, jak to się dokładnie mówi w fachowym języku, ale no mówię, pan tutaj oprócz tego, oprócz tej sensacji jeszcze chyba zapomniał, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i że po prostu można się w ciągu <clears throat> kilku czy tam kilkunastu godzin przenieść z jednej części półkuli na, na drugą część półkuli, bo zadaje pytanie w stylu, jak to jest możliwe, że w stu pięćdziesięciu krajach mamy koronawirusa. Aha, no i poza tym oczywiście co chwilę się pojawia tutaj informacja o, o tym, że wiele, wiele takich rzeczy, o których on mówi, jest w jakichś książkach. Oczywiście tych linków do książek jest całe mnóstwo, także polecam, czytajcie, ale z głową i weryfikujcie informacje, bo naprawdę można sobie narobić niezłego bałaganu. No i tutaj jest człowiek, który też sieje zamęt, dosyć mocny, pan Jerzy Perhydrol Zięba. Człowiek, który wszystko chce wyleczyć witaminą C lewoskrętną w dużych ilościach oraz perhydrolem podawanym dożylnie. Tutaj mamy Rzeszów, nasze miasto. Właśnie jest afera, bo Jerzy Zięba umie wyleczyć koronawirusa. G I S ostrzega przed właśnie panem Jerzym Ziębą, który propaguje właśnie podawanie witaminy C oraz dożylne podawanie perhydrolu w odpowiednim tam roztworze. Perhydrol to jest woda utleniona. Przed zapodaniem na pewno warto sobie poczytać fachową literaturę, czym to, czym to grozi, także nie, nie polecam. Właśnie jeszcze jedna ważna informacja. Przestrzegajcie tych zaleceń o niewychodzeniu z domu, o unikaniu kontaktów z innymi przez jakiś czas, dopóki to się nie uspokoi, bo to naprawdę jest bardzo dużo takich osób, które, nie wiem, uznają to za jakąś złośliwość ze, ze strony państwa, widzą wszędzie jakiś spisek, próbują tak jakby bagatelizować sprawę. Wiele osób sobie myśli, przecież ja jestem młody, zdrowy, to jak zwykła grypa przejdę i, i nic potem nie, nie zostanie. Ale no niestety tutaj akurat, jeżeli chodzi o śmiertelność wśród osób, które mają jakieś choroby towarzyszące, astmy, cukrzycę, cukrzyków jest bardzo dużo przecież w społeczeństwie, wiele jakichś chorób układu oddechowego, układu krążenia. To, że wy jesteście zdrowi i wam nic nie będzie i to przejdziecie, to, to, to jest jedno, a drugie jest to, że tutaj chodzi o właśnie możliwość przenoszenia, rozprzestrzeniania i zarażania tych najsłabszych, którzy no niestety, ale nie będą w stanie się obronić i no tutaj statystyki są bezlitosne, tak? To nie jest zwykła grypa, tak jak niektórzy uważają. Obejrzyjcie sobie film Nauka to lubię i Bełkot naukowy. W opisie będą linki do, do dwóch ciekawych filmów, naprawdę rzetelnie i z naukowymi faktami przedstawiony został problem. No to tyle. No, do zobaczenia. Cześć.